Siemano widzowie, na wstępie zostawcie łapkę i zaczynamy. Na wstępie widzowie chcę wam powiedzieć, e, czekajcie, mm, że kurczę, czekajcie, tylko nie mogę wysiąść znów. Baguje mi się coś ten Fortnite. No wysiądź. No dawaj. No, <laughs> widzimy się zaraz. Musiałem wyjść, bo coś się działo dziwnego. I czekamy, czekamy. Jak widzicie, mam już skina India. Znaczy, nie wiecie, może mam, a może nie. I mam skina Indiana Jonesa. Zrobiłem to. Mm, to, czekajcie, które? Oto zadanie zrobiłem z cheatami. Powiedzieć wam jak? Patrzcie. Mm. Znaczy Epic. Nie blokujcie mnie tu. Nie, że jakieś mody i ten, tylko weszłem na naparzankę i wiecie, jak są te teammate'y, nie ci tacy, wiecie, yy, ludzie, tylko te takie boty. To one mi otworzyły se tego, no otworzyły tą grotę, czy te drzwi takie. No i ja se weszłem, zebrałem i zadanie wykonane. No i to na kanale Rafa możecie znaleźć poradnik, jak to zrobić, więc zapraszam na kanał Rafę, Rafy i Eweli. Ewela, subskrybujcie ich kanały eee, i mój też subskrybujcie. I mm, powiem wam jedną rzecz. Czekajcie. W trybie na bogato Mo- będziemy grali razem. Na odcinku będziecie, jak dołączycie, oczywiście. Eee, dołączycie do mnie, to będziemy grali w różne tryby, jakie będziecie chcieli. Znaczy, będziemy grali w tryb na bogato. Yy, nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy bez budowania, ale na pewno solo, pary, znaczy solo nie, pary, trójki, nie, trójki, o, oddziały i może naparzankę i oszustów.
Yy, no i co tu jeszcze mogę ogłosić? No i zostawiajcie łapy w góry, w górę u właśnie Rafy, Eweli. I kończę nagrywać. Elo.